Witam Państwa w Arena Online w kolejnym odcinku programu Zostań znanym artystą, przejdź z nami na ty. Dzisiaj z nami zespół Funka Sanki. Od razu odpowiem na wszystkie pytania, które się pewnie cisną na Państwa usta. To, że nie mamy maseczek, to jest sytuacja nieprzypadkowa. Tutaj jest wszystko zdezynfekowane, a właściwie to jest magia telewizji. My siedzimy tak daleko od siebie, że właściwie na dwóch różnych końcach Gliwic. Tylko telewizja powoduje, że Państwo mają takie złudzenie, że jesteśmy obok siebie, dlatego możemy być bez maseczek.
Dokładnie, ja ledwo cię widzę tak naprawdę.
Tak. Moi drodzy, z nami jest Ania i jest Przemek. Jest takie pytanie do was, przepraszam bardzo, to jest pierwsze, co mi się w ogóle, i to nie dlatego, że Nie rozumiem słowa funky, ale fanka sanki? No nie, no trzeba się z tego wytłumaczyć.
No tak, no słusznie, my nie gramy funku, ale taki był zamysł pierwotny, żebyśmy grali funk, mieliśmy cały zespół. Jak widać, zespołu nie ma, jest tylko duet, dlatego i funku też nie ma.
To jest zrozumiałe, łatwiej się kasę dzieli na dwoje niż na pięcioro. Przecież to jest normalna sytuacja.
No to też jest bardzo logiczne. W każdym razie mieliśmy już logotyp, powiesiliśmy go na lodówce, był za ładny, żeby to zmienić, dlatego Funka Sanki, mój Funkas, ja jestem Anka, został.
Tak, pomyślałem właśnie, jak tylko powiedziałeś, że masz na imię Ania, że... Bo najpierw wydawało mi się, że chodzi o sanki jakieś, ale jakoś nie trzymało się to kupy, <laughs> że tak się wyrażę. Przemek, ty od początku rozumiem w zespole, tak?
Tak, to jakby my zakładaliśmy go i liczyliśmy na duży skład, całą blachę i wszystko. Zostaliśmy we dwoje i cały czas tak trwamy i chyba nie chcemy już blachy z powrotem. No może nie dojrzeliśmy do tego.
Dobrze, to wytłumaczcie się z tego, dlaczego we dwoje wam wystarcza, jak to załatwiliście, skąd taki koncept, że nagle zespołu, bo to są różne koncepty. Niektórzy ludzie, to są też DJ-e, którzy po prostu grają swoją muzykę albo dośpiewują, dogrywają coś, albo wynajmują wokalistów. Wy chcieliście założyć zespół, została was dwójka. Dlaczego?
No, my też pracujemy razem i już od wielu lat gramy razem, graliśmy też w innych zespołach wcześniej i jakby tutaj duet stworzył dla nas taką okazję, żeby robić to, co my chcemy i jakby to, co tworzyć, to, co nam się podoba i faktycznie też jest tak, że pracujemy też robiąc muzykę dla innych artystów i do reklam i ogólnie dużo takiej muzyki pisanej na zlecenie. Dlatego też to jest jakby, nauczyliśmy się świetnie pracować ze sobą. I jakby przenosząc to na warstwę zespołu, udało nam się jakby stworzyć coś takiego, co jest ciągle żywe i mimo, że jesteśmy tylko we dwoje, to cały czas coś się zmienia. Jakby z roku na rok coś tam zmieniamy, dokładamy i staramy się jak najbardziej, żeby to jakby była taka tkanka żywa i też taka fajna, która jakby spełnia nas.
Okej. Coś dodajesz, Aniu, do tego?
Nie, bardzo ładnie, Przemysław, powiedziałeś.
Dzięki, Ania, wiedziałem, że
Bardzo mi się to podobało.
Widać, że faktycznie się dograliście bardzo dobrze.
bałem się tego pytania.
Słuchajcie, powiedziałeś, lubimy to, co lubimy, robimy to, co lubimy robić. To co lubicie, jeśli chodzi o warstwę muzyczną? Jacy są wasi idole, czego słuchacie? Jeżeli nie swojej muzyki, to czego słuchacie?
Różnie, no też jest tak.
Tak.
Tak, ja na przykład bardzo lubię, ja Anna, lubię Jordana Rakeya, Cleo Sol, ostatnio po prostu zdarta płyta i bardzo Emily Nicolas, czyli to od początku jak wymieniłam, to jest neo soul, taka typowa elektronika później, ale ja ogólnie wychowałam się na Keithie Jarretcie, więc kocham Keitha Jarretta, nawet z tymi jego pomrukami, jak gra solówki na pianinie. Miłością kocham go wielką i dla mnie jest to definicja pięknej barwy pianina i wspaniałego harmonicznego myślenia.
Przemek?
No właśnie jest tak, że Ania się wychowała na jazzie, na przykład mnie brat wychował na muzyce rockowej i później jak poznaliśmy się w ogóle, to chcieliśmy grać jazz i pierwszy jakby nasz w ogóle kontakt, jak graliśmy razem, to był właśnie na jam session i myśleliśmy, że będziemy grali jazz, później stwierdziliśmy, że będziemy grali funk, a później zaczęliśmy odgrzebywać elektronikę, którą też znaliśmy, gdzieś ona zawsze była gdzieś ta elektronika różnego typu. I no, będąc we dwoje stwierdziliśmy, że elektronika najbardziej nam pozwoli jakby rozwinąć skrzydła i tak się stało, zaczęliśmy słuchać bardzo różnej muzyki. No ale na przykład, nie wiem, od lat słuchamy Cinematic Orchestra, od wielu, wielu lat. Byliśmy na ich koncercie na przykład, co było też wspaniałym wydarzeniem, bo to też po, no nie wiem, po jakichś parunastu latach słuchania, jak zobaczyliśmy swoich idoli, więc to
Przeżycie.
To daje energię do tworzenia potem dalej.
było też wspaniałe to było, więc na przykład.
Absolutnie.
Więc jakby też taka klasyczna elektronika, bo też Bonobo na przykład był jakąś naszą inspiracją przez ostatnie lata i Rufus Du Sol ostatnio odkryliśmy, więc jakby no, ciągle coś też jest tak przyjemne, że poznajemy innych artystów, oni podrzucają inne rzeczy, które oni słuchają i to jest tak, że naprawdę tego jest dużo i dużo jest świetnej muzyki.
Rufus du Sol.
Dobrze, to teraz gdyby ktoś zastanawiał się, czy zostać z nami po to, żeby posłuchać waszego koncertu, no powiedzmy, gdzie was można w sieci znaleźć?
Wszędzie.
Cudownie, cudownie.
Wszędzie.
To powiedzmy, podajmy jakieś adresy. Szanowni Państwo, jeśli nas słuchacie teraz, to tych dwójka, tych młodych ludzi za chwilę poda adresy, tak żebyście mogli sprawdzić, czy zostawać, czy może raczej robić kolację.
Wszędzie.
Miejmy nadzieję, że zostawać.
Można naszą ostatnią płytę, Last Call, usłyszeć no, na wszystkich portalach streamingowych, na YouTube. Też ta płyta została wydana przez wytwórnię My Name is New, to jest nowa wytwórnia, jakby sublabel Kayaxu, więc zapraszamy też na ich kanał, żeby zobaczyć nasz teledysk. Dzisiaj też gramy z tej płyty większość piosenek, w sumie wszystkie, więc jakby to jest najlepsza referencja.
Wszystkie piosenki.
Ta płyta jest dobra.
A jeśli Państwo zdecydują się na kolację, polecam kakałko, bo kakałko ma dużo magnezu.
Nie?
To prawda, chociaż w pewnym wieku już podobno nie wolno, bo źle, na noc bardzo kakałko, bardzo, bardzo źle działa.
Nie wolno? A, to dla tych młodszych widzów, a tym starszym polecam rumianek albo meliskę.
Okej, jeśli Państwo mają ochotę, zapraszamy bardzo serdecznie. Już za chwileczkę koncert. Jeżeli chodzi o koncert, no to jak mówiliście, będą grane kawałki z płyty ostatniej.
Mhm.
O tej płycie opowiedzmy. Kto napisał, co napisał, jak to wygląda, jakie dźwięki tam można znaleźć.
Napisaliśmy płytę we dwójkę i ja jestem odpowiedzialna za warstwę liryczną, chociaż nie do końca, bo Przemysław też miał swój udział w tym.
Czy mówił tutaj kropkę postaw, tak?
Nie. I co tam jeszcze? No, tak trudno o tym powiedzieć, że kto, jakie mieliśmy... No Przemku.
W ogóle płyta tak, płyta jest o przededniu końca świata, więc wybraliśmy bardzo trudny temat.
Ja miałem o to zapytać właśnie, bo powiedziałeś o tej warstwie lirycznej. Rozumiem, że płyta jest tekstowo też pewną całością, czy to są różne numery o różnych rzeczach?
To jest koncept album.
To jest koncept album. Płyta jest całością i
No pięknie. Wiecie, że nie robią tacy ludzie Ludzie nie robią już koncept albumów, nie wiem dlaczego, co się wydarzyło.
Ale teraz chcą z powrotem robić, więc oby ten.
No oby, bo jakby ja jestem z tej daty, gdzie to tak właśnie wyglądało, album było o czymś, opowiadało jakąś historię, a teraz już nie, ten kawałek o ten, ten, o tamten, byleby radio zagrało i też.
No właśnie,
To
To ci z przyjemnością o tym
tak.
nie, u nas wszedł koncept i to taki koncept, który żeśmy
posłucham.
Tak.
przegadali przez ostatnie, nie wiem, 2-3 lata. Rozmawialiśmy o tym na spacerach i jakby dojrzewaliśmy do tego.
Właśnie, bardzo ważna informacja. Płyta powstała na spacerach tak naprawdę. Na spacerach, nie w studiu ani nic takiego, tylko płyta, wszystkie te zarysy i koncepty piosenek powstały na spacerach, czyli nasze telefony mają zawartość bardzo ważną, dlatego tam są dyktafony, na dyktafonach zostały nagrane wersy tekstów, jakaś tam warstwa melodyczna, jakaś tam rytmika wyklaskana, wystukana i tak. I te później, Przemku.
I to właśnie to stworzyło ten koncept i jakby bardzo dużo o tym rozmawialiśmy, dojrzewaliśmy do tego i zrobiliśmy płytę o przededniu końca świata, ale taką bardzo pozytywną. Taką właśnie, żeby jak kochać, to tak jakby nie było, jakby miało nie być jutra. Jak się cieszyć, to tak jakby nie miało być jutra. Jak tańczyć, to tak jakby nie miało być jutra. I nam wyszła dość taneczna płyta względnie, jak na nasze możliwości, bo poprzednią płytą, którą mieliśmy, ona była dużo mniej taneczna. Ta nam wyszła bardziej taneczna, z czego się cieszymy. Może następna będzie jeszcze bardziej taneczna. Ale jest to pozytywna płyta i bardzo fajnie nam się przy niej pracowało. Dzięki stypendium Ministerstwa Kultury udało nam się spiąć to w końcu, bo tak to żeśmy, pewnie byśmy jeszcze rok czy dwa o tym rozmawiali, jakby dojrzewali do tego, a dostaliśmy stypendium, okazało się, że jest jakiś tam fundusz na to, żeby to wydać i po prostu nagrać i od czerwca do sierpnia zrobiliśmy od początku do końca wszystko sami.
Ale żeby nie było, płyta w nas powstawała 2 lata. 2 lata. To tak nie jest, że myśmy to napisali właśnie od czerwca do sierpnia.
Ale ja to bardzo szanuję, to nie jest absolutnie coś, co to nie jest, dla mnie to jest tylko referencja. Szanowni Państwo, są jeszcze młodzi ludzie, którzy tworzą w sposób przemyślany. To się w ogóle nie zdarza teraz na rynku. Jestem w szoku, jako osoba, która zajmuje się muzyką lata. Tak naprawdę gratuluję, naprawdę podziwiam was, bo to jest coś, co się nie dzieje tak naprawdę. Wiecie, macie świadomość tego, że to jest tak, że spotyka się człowiek z producentem, przede wszystkim są to głównie jakieś trzecie, czwarte garnitury finalistów talent show i mówią, dobra, to teraz to jest ciebie, ludzie rozpoznają, ciebie znają, ty będziesz śpiewał to, ty tamto, robimy numery, radio i tyle. To jakby podziwiam was naprawdę, zazdroszczę, że wam się to udało w takim świecie zrealizować konsekwentnie, naprawdę czapka z głowy. Nie ściągam, bo już poszkoda.
Dziękujemy. No.
Bardzo dziękujemy. Nam bardzo pomaga to, że nie jesteśmy znani. Jakby nie mamy presji <laughs> żadnej, dzięki temu możemy robić to, co chcemy, więc jakby to jest też duży plus.
To prawda, czasami pomaga.
My go z roku na rok coraz bardziej doceniamy.
Ale zaciekawiliście mnie tym, że ta płyta jest tak przemyślana. Zapytam troszkę więcej o teksty. O czym piszesz teksty, Aniu, powiedz?
Ja piszę teksty o relacjach tak naprawdę i o relacjach takich, które są głęboko w nas, które musimy wykopać z siebie i które są zakodowane i musimy po nie sięgnąć. To jest bardzo ważne dla mnie, dlatego, bo dużo rzeczy, które przeżywamy i które odczuwamy na co dzień, potrafimy znaleźć remedium w samych sobie, bo tak zostaliśmy stworzeni, prawda? Więc to jest dla mnie ważne uczucie, o to, żebyśmy odkryli w sobie miłość, to żebyśmy darzyli siebie nawzajem szacunkiem, to żebyśmy do każdego dnia podchodzili z szacunkiem i żebyśmy przeżywali każdy dzień, a nie przelatywali przez każdy dzień.
Normalnie kupię tą płytę. <laughs> No, poważnie, no, i mówię o tym nie dlatego, że to jest taka sytuacja wywiadowa. Znacie mnie bardzo dobrze, wiecie, jaki jestem. Nie ma ludzi, którzy robią to w sposób przemyślany. To fajnie, że tak się dzieje, bo oczywiście podziwiam entuzjazm bardzo wielu zespołów, które spotykają się, grupka znajomych, dzielą pasję, chcą ludziom dać radość, grają, śpiewają, ale w sposób przemyślany mało kto to już robi. Macie świadomość tego, że tak się nie dzieje. Ja do tych czasów tęsknię, bo uważam, że tak powinno być, że jeżeli komuś dajemy, artysta daje komuś jakiś gotowy, może nie produkt, jakieś dzieło gotowe, to to jest fajniejsze po prostu i ten człowiek więcej z tego ma. To, co ty mówisz, przekonuje mnie absolutnie i mało tego, jestem aż ciekawy, muszę zapytać, jakie plany w związku z powyższym, jakieś marzenia, jakie macie?
Mamy marzenie.
Zawsze mamy marzenia.
No to dawajcie, jakie macie marzenia?
Nie, chcieliśmy grać dużo koncertów. Cieszymy się, że dzisiaj możemy zagrać, bo to jest, ostatnio to jest rzadkość i to jest niesamowite, że cały czas
I będzie coraz rzadsze, muszę wam powiedzieć, od jutra coraz bardziej.
właśnie wiemy to, więc to nie nastawiamy się niestety na trasę koncertową, a z drugiej strony też już tą płytę troszeczkę grubą kreską, jakby grubą kreskę postawiliśmy i ta płyta jest już za nami.
No właśnie, czytaliśmy.
Myślimy już o nowym materiale, mamy już kolejne pomysły na kolejny koncept, które będą jakby wynikały z tego, co zrobiliśmy teraz. Mamy wrażenie, że chcielibyśmy w ogóle pociągnąć też ten temat, zrobić troszeczkę dłuższą płytę, inną, więc jakby wracamy do studia zwyczajnie.
No to pięknie. Powtórzmy jeszcze raz, gdzie was można znaleźć. Podajmy dokładne adresy tych kont, które są na Facebooku, bo pewnie jest takie konto, jakiś Instagram i inne elementy.
Bardzo ważna rzecz. Funkasanki, funkasanki, tak nasz się pisze. Teraz ty, Przemku.
Można nas znaleźć na Facebooku, na Instagramie, można nas posłuchać na YouTubie, no i na wszystkich portalach streamingowych, od Spotify'a przez Tidala, po Deezera i wszystko inne, czego nawet nie znamy, ale tego jest bardzo dużo. Więc jakby jeśli wpiszemy płytę Last Call, to jest nasza ostatnia płyta, można nas posłuchać.
No to pięknie. Ja pytam o to bardzo wiele osób, które tutaj siadają razem ze mną, bo jestem ciekawy, w waszym przypadku coraz bardziej. Kto to jest według was artysta? Aniu, najpierw cię o to zapytam. Ja wiem, to nie jest łatwe pytanie, ale...
Ponoć wszyscy jesteśmy kreatywni, prawda? Więc każdy może być ponoć artystą. Nie mam pojęcia. Artysta to jest ktoś, kto ma coś do powiedzenia, ale niekoniecznie też musi chcieć mówić o tym wszystkim, prawda? Więc myślę, że wielu artystów jest na świecie, o których nie mamy pojęcia, którzy nie są znani na szerszym forum, ale po prostu są. Artysta to jest człowiek po prostu, który odczuwa. Tak mi się wydaje.
A jak to się ma do... Bo tutaj też są głosy podzielone. Niektórzy mówią, że artysta to niekoniecznie, że twórca to jest osoba, która tworzy, a artysta to jest osoba, która tworzy, ale jest znana przy okazji. Jak wy to odbieracie?
Osoba, która tworzy i jest znana, albo po prostu jest znana, to jest celebryta chyba.
Tak mi się wydaje, to pytam o was o zdanie. Przemek?
Znaczy, ja myślę, że artysta to jest ktoś, kto mówi swoim głosem. I jakby chyba to jest dla mnie definicja. To jest ktoś, kto mówi swoim własnym głosem. Wtedy jest się prawdziwym artystą, kiedy się mówi to, co się chce powiedzieć i umie się to zawrzeć jakby w różnej twórczości, jakby w różnych dziedzinach. Ale to chyba najważniejszy jest właśnie głos, to, że się wie, co ma się do powiedzenia.
Okej. Mówicie, że chcecie grać więcej koncertów. Tego wam właśnie życzymy. Czy poza tymi koncertami ta, rozumiem, kolejna płyta w planach? Kiedy ona się może pojawić? Bo powiedziałeś, Przemek, że odcinacie tą kreską to, co było i coś nowego się będzie. Czy rozumiem, że ten czas trochę, przepraszam, że tak powiem, bezrobocia artystycznego wykorzystacie na to, żeby wytworzyć kolejny materiał?
Myślę, że tak, będziemy rozmawiać na ten temat i tak jak ta płyta powstawała, tamta i to następna na pewno powstanie, jak nie na spacerach, bo nam zabronią, to na balkonie.
Znaczy też po pierwszej płycie, wydaliśmy ją debiut w 2017 roku, to też mówiliśmy od razu, no robimy kolejną płytę. Minęły 3 lata, zanim faktycznie to dojrzało w nas, więc jakby teraz chcemy, żeby było krócej. O.
Żeby to wam zajęło mniej czasu. No, czy mniej czasu. Słuchajcie, mnie przekonaliście, jeżeli państwa też zespół Fankasanki, tak? Przepraszam bardzo, łamię sobie język, ale to nie znaczy, że muzyka też jest taka. Jeżeli państwa zainteresował ten zespół, to zostańcie z nami, bo już za chwileczkę ich koncert na tej scenie, a my słyszymy się, mam nadzieję, w niedalekiej przyszłości.
Dziękujemy.